Marketing Przegadany. Cały świat reklamy w jednym miejscu. Cześć, nazywam się Damian Jemioło i jestem dziennikarzem portali mam startup kropka p l oraz nowy marketing kropka p l, a moim dzisiejszym gościem jest Anna Koszur, C E O Freundschaft i przewodnicząca kategorii Creative Strategy w Klubie Twórców Reklamy.
Dzień dobry.
Cześć Anno, dzisiaj się spotykamy i wyjątkowo raczej się skupimy na Klubie Twórców Reklamy i na Creative Strategy, a niekoniecznie na Freundschaft, o którym też zresztą bym chciał kiedyś z tobą porozmawiać, bo to bardzo ciekawy case.
Cześć.
Ale chciałbym tutaj przejść stricte do rozmowy o właśnie Klubie Twórców Reklamy, z którym jesteś związana. Przybliżysz może, czym się tutaj dokładnie zajmujesz, jak się tutaj znalazłaś?
To jest tak, że Klub Twórców Reklamy jest organizacją, która zrzesza, tak jak sama nazwa wskazuje, twórców, czyli to jest taka część naszego środowiska reklamowego, która przede wszystkim reprezentuje te osoby, które bezpośrednio biorą udział w tworzeniu, można powiedzieć, produktu reklamowego, czy tworzenia, tworzeniu tak zwanej kreacji reklamowej, czyli tego, co potem możemy oglądać, czy to w formie wideo, czy w formie designu i tak dalej, i tak dalej. K T R, bo to jest taki skrót, którego używamy na co dzień, działa w ramach S A R-u, S A R, S K M S A R, czyli Stowarzyszenie Komunikacji Marketingowej S A R. To jest taka branżowa instytucja, która w ogóle zajmuje się reklamą i, i marketingiem. Jest, jest takim, taką dużą i, i już od wielu lat istniejącą środowiskową instytucją. Ja, co ciekawe, że akurat ze mną, Damian, rozmawiasz, bo ja akurat stricte tą kreacją reklamową się nie zajmuję i nigdy się nie zajmowałam. Przepraszam, tu jest taki parę słów o mnie, ale żeby dać temu kontekst, od zawsze zajmuję się raczej tą częścią reklamy, która jest związana ze strategią, czyli wymyślaniem tego, o czym to ma być, ale to nas zaraz doprowadzi do Creative Strategy i do K T R w tym roku. I jestem rzeczywiście związana z S A R od dłuższego czasu, przede wszystkim przy różnego rodzaju szkoleniach branżowych, które S A R organizuje, ale też przy takim innym konkursie E F I, który zajmuje się efektywnością reklamy. Natomiast K T R od wielu lat, już od chyba dwa tysiące czwartego roku, organizuje coroczny konkurs, który jest chyba najważniejszym w Polsce takim, powiedziałabym, festiwalem kreatywności, czyli takim momentem w roku, kiedy zbieramy wszystko, co zrobiliśmy najlepszego przez cały rok, pokazujemy to innym twórcom reklamy i jury K T R-u wyróżnia wtedy i nagradza prace, które się właśnie w dziedzinie kreatywności wybiły w ciągu ostatniego roku, takie, z których jesteśmy wszyscy razem jako środowisko dumni i takie, które chcielibyśmy, żeby było tego jak najwięcej. To może tyle tak na razie w skrócie.
No ale też właśnie jeśli chodzi o Stowarzyszenie Komunikacji Marketingowej, to tam też widziałem przynajmniej na stronie S A R-u, że pełnisz funkcję trenerki. Możesz powiedzieć, jakie projekty przeprowadzałaś i czego uczyłaś kursantów?
Działalność szkoleniowa S K M S A R jest o tyle ważna, że staramy się, powiedziałabym, budować też wizerunek naszej branży i budować też wizerunek branży, która się uczy, która się uczy też od siebie nawzajem. Ja przede wszystkim byłam związana z tak zwaną Szkołą Strategii Marki. To jest taki roczny kurs, co dwa tygodnie spotykamy się, to jest taki kurs, gdzie praktycy i praktyczki reklamy dzielą się swoim doświadczeniem w takich, takich obszarach jak tworzenie marek, tworzenie strategii komunikacji, planowanie komunikacji i tak dalej, i tak dalej. To jest taki, to jest taki bardzo, myślę, ciekawy roczny kurs, powiedziałam, takiej wiedzy o strategii reklamy i strategii marki. I to, co wydaje mi się najcenniejsze w tym, to jest to, że to jest, ta szkoła jest w całości prowadzona przez praktyków, czyli nie mamy tam żadnych wykładowców, którzy są tylko wykładowcami, a, ale, ale po prostu akademikami. Dla akademików są bardzo ciekawe miejsca gdzie indziej. My jesteśmy wszyscy praktykami i uczymy, i uczymy adeptów, że tak powiem, sztuki reklamowej, takich, którzy mają już jakieś tam doświadczenie. I ja przede wszystkim z tym jestem związana. Byłam też w Radzie Programowej S S M-u. Razem tworzyliśmy z kilkoma moimi koleżankami i kolegami obecny kształt tej szkoły strategii marki. O, to tak może.
A dlaczego właściwie się zaangażowałaś w te projekty? Jakby to może dla nie wszystkich naszych słuchaczy jest oczywiste, ale ty się marketingiem i w świecie reklamy już, już jesteś właściwie od kilkudziesięciu lat i się tym zajmujesz.
No, kilkadziesiąt lat to brzmi strasznie, prawda?
I
Jakbym to robiła od drugiej wojny światowej.
<laughs> no trochę tak, ale aczkolwiek.
Więc nie, nie robię tego od drugiej wojny światowej, bo rynek reklamy w Polsce właściwie możemy tak datować od mniej więcej od początku lat dziewięćdziesiątych. I ja może nie od, w latach osiemdziesiątych nikt reklamą się w Polsce nie zajmował, bo po prostu tylko gospodarka jakby wolnorynkowa, właściwie wtedy tylko reklama jest potrzebna, bo wtedy pojawia się też konkurencja i, i, i wtedy chcemy swoje produkty pokazywać. Aczkolwiek sama idea, idea reklamy jest stara jak świat. No w każdym razie polski rynek reklamowy rzeczywiście tak się ukształtował się, czy zaczął się kształtować w początku lat dziewięćdziesiątych i ja dosyć wcześnie, jeszcze jako studentka też wtedy dołączyłam do, do agencji, która nazywała się wtedy Corporate Profiles, a dzisiaj nazywa się D D B Warszawa i przez, i to był mój jakby taki pierwszy okres pracy, pracy w reklamie. Ja na początku pracowałam w czymś, co, co można było nazwać działem obsługi klienta, ale bardzo szybko zrozumiałam, że to, co mnie najbardziej interesuje, to jest właśnie ta strategia reklamowa, budowanie marek i budowanie takich jakby patrzenia na konsumentów, to czego oni potrzebują, jak możemy to opowiedzieć w dobry sposób, żeby, żeby daną markę czy, czy daną reklamę zbudować.
Zaczęłam wtedy jakby w tej dziedzinie pracować i zaczęłam też wtedy po kilku latach prowadzić szkolenia ze strategii reklamowej, też po pierwsze w ramach D D B, w ramach mojej agencji w Polsce, ale też w innych krajach. I potem też zaczęliśmy robić szkolenia, takie merytoryczne szkolenia w S A R-ze. Dlaczego to robię? Po pierwsze dlatego, że ja to bardzo lubię, bo szkolenie innych jest bardzo ciekawe i rozmowa z, z młodszymi o-, osobami, które dopiero zaczynają albo które kil-, od kilku lat są w tym świecie, ale które cały czas chcą się rozwijać, jest zawsze bardzo interesująca i inspirująca. No i tak jakoś się to złożyło, że, że, że to mi się zawsze wydawało, wydawało mi się zawsze takim bardzo ciekawym obszarem i takim, który też daje bardzo dużo satysfakcji.
Mhm. No to tutaj w sumie dosyć logicznie nam się układa, dlaczego też się znalazłaś w Klubie Twórców Reklamy. Bo widzę tutaj no, takie bezpośrednie połączenie.
Wiesz co, jest w tym logika, ale jest w tym też, y, wydaje mi się, zamierzenie K T R-u, czyli Klubu Twórców Reklamy, takie, żeby trochę rozszerzyć swoje spektrum działania i patrzenia, dlatego że rzeczywiście dotąd i, i nadal to jest bardzo ważne w K T R-ze, to jest naprawdę takie święto kreatywności, czyli tak jak powiedziałam, wybieramy te rzeczy, które się wybijały, były najbardziej oryginalne, które, naj-, które po prostu rzeczywiście były czymś takim nowatorskim albo, albo wyjątkowo kreatywnym, ale teraz K T R postanowił też rozszerzyć ten konkurs coroczny o nową kategorię, która nazywa się właśnie Creative Strategy. Nazywa się po angielsku, bo dużo rzeczy w naszym świecie reklamy się nazywa po angielsku, ale gdybym miała to ująć tak w kilku słowach, to to jest, ym, idea, która stoi za tą właśnie kreatywną ideą, czyli Creative Strategy. W tej kategorii chcemy zbierać i nagradzać te prace, w których widzimy, że pomysł strategiczny bezpośrednio spowodował zrobienie tej fantastycznej, wspaniałej kreacji, która potem powstała. Czyli patrzymy na sam ten produkt kreatywny oczywiście, na reklamę, czy to, czy to internetową, czy wideo, czy telewizyjną, czy prasową, czy, czy w ogóle na całą kampanię, ale patrzymy też na to, jak w tym widać pomysł, z którym, y, którym ktoś przyszedł, taki pomysł bardziej, ja bym powiedziała, no, m-, moglibyśmy go spróbować nazwać strategicznym, czy, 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 czy właśnie ta idea, która stoi za ideą. Mi się wydaje, że to jest dobre, to jest dobre określenie. I właśnie K T R w tym roku postanowił taką nową kategorię do swojego konkursu dołączyć, a ja jestem bardzo dumna z tego, że zostałam zaproszona do tego, żeby przewodniczyć jury w tej kategorii.
A oprócz ciebie kto jeszcze się znajduje w jury tej kategorii?
Muszę powiedzieć, że jest to, że jestem, mam tutaj wyjątkowe szczęście, bo jesteśmy bardzo, grupą bardzo doświadczonych osób i rzeczywiście wydaje mi się, że to będą niesłychanie ciekawe obrady. Te obrady y, są jeszcze przed nami, to tak tutaj zdradzę, więc, y, więc y, cała większość pracy i ocena zgłoszeń jeszcze przed nami. Y, Nie chciałabym tutaj wymieniać niektórych, żeby nie było tak, że nie wymieniam wszystkich, ale jesteśmy tutaj w gronie z jednej strony bardzo doświadczonych dyrektorów kreatywnych i osób, które zajmują się właśnie tym produktem kreatywnym, ale też mniej więcej połowę tej grupy stanowią strategzy, czyli takie osoby, które tak jak ja właśnie na którymś etapie zajęły się właśnie tworzeniem tych konceptów dla marek i dla kampanii reklamowych.
No i z tego co wiem, to niedawno już zapisy do tego konkursu zostały zakończone, ale czy wiesz może ilu osobom udało się zgłosić?
Tego niestety nie wiem jeszcze. Wydaje mi się, że cały czas jeszcze trwają proceduralne, proceduralne kwestie, dlatego że ostatnim dniem wysyłania prac był dwudziestego września, ale właściwie dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć dwudziestego września, ale potem wszystkie te zgłoszenia, zanim się stworzy listę zgłoszeń, która trafi potem do nas jako do jurorów, te zgłoszenia są oceniane pod kątem proceduralnym, czy tam spełniają określone warunki i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje mi się, że, że jeszcze takiej wiadomości ostatecznej po prostu nie mamy. Mam nadzieję, mimo że to jest nowa kategoria, że te prace będą, bo bardzo się tutaj szykujemy na to, żeby, żeby je zobaczyć i, i o nich podyskutować.
Do konkursu w ogóle mogły się zgłosić tylko i wyłącznie stricte osoby prywatne, czy całe agencje tak naprawdę?
Nie, zwykle do konkursu zgłaszają się agencje. Większość kampanii reklamowych czy, czy prac reklamowych jest, jest pracą zespołową. To znaczy rzadko tak się zdarza, że jest tylko jedna osoba, która robiła jakiś projekt od początku do końca, która całą tę kreację stworzyła. Zwykle mamy z jednej strony art directora, czyli osobę, która jest odpowiedzialna za to, jak to wygląda, z drugiej strony tak zwanego copywritera, czyli tego, który, który na poziomie, który działa słowem. I bardzo często te osoby pracują w zespole i wspólnie wymyślają te koncepty. Czasami też jest tak, że korzystają jeszcze z pomocy innych osób, z pomocy designera, który na przykład pracuje przy, przy, ty, przy, przy, przy takich, przy tym, jak wygląda, jak wyglądają takie formy graficzne y, związane z jakąś pracą. Czasami też y, korzystają ze specjalistów od reklamy, reklamy online, czyli reklamy w internecie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także zwykle do, do, do tego konkursu prace zgłaszane są przez zespoły, przez agencje, znacznie częściej niż przez osoby prywatne, ale prace mogą też zgłaszać organizacje, czy fundacje, czy firmy.
A przewidziano jakieś nagrody dla zwycięzców tej kategorii i jak to wygląda od tej strony?
Wiesz, y, oczywiście, że przewidziano nagrody, w każdym konkursie są nagrody.
<laughs> Tak.
Po pierwsze, ja bym powiedziała, że największą nagrodą dla twórców jest, y, powiedziałabym, uznanie innych twórców i uznanie jakby środowiska. To tak jakbyśmy to porównali, nie wiem, z nagrodami na przykład na festiwalu filmowym w Cannes. Tutaj mniej mówimy o nagrodzie w formie na przykład pieniężnej, takiej nagrody w konkursie K T R nie ma, ale to jest ten, powiedziałabym, symboliczny czerwony dywan i ten symboliczne stanie na scenie i powiedzenie tak, to ja, to jest moja praca, myśmy to stworzyli, nasz zespół to, to zrobił, my stoimy za tą, za tą kampanią. To to jest ta największa nagroda. W formie fizyczna, istnieje też taka forma nagrody fizycznej, tak jak właśnie na wielu takich festiwalach, na przykład chociażby filmowych, które może są bardziej wszystkim znane, tak jak Oscar czy Lew Kaneński ma swoją formę fizyczną. Nagrody K T R też mają swoją formę fizyczną, ale nagrody pieniężnej, o ile wiem, nie ma.
Wiesz co, jak tego słucham, tak to sobie myślę też, że taką formą gratyfikacji, tylko troszeczkę może odroczoną nieco w czasie, może być też kwestia tego, że wiesz, jakieś marki, które poszukują właśnie kreatywnych agencji, mogą spojrzeć po prostu na wyniki takiego konkursu i najzwyczajniej w świecie się po prostu zgłosić do nich jako do jakichś podwykonawców. Ale też się tak zastanawiam od takiej strony, czy ty jako C E O Freundschaft, czy też będziesz patrzeć na to pod tym kątem, żeby ewentualnie szukać jakichś partnerów biznesowych bądź podwykonawców.
Tutaj, tutaj już wchodzisz bardzo głęboko w różne motywacje, ale po kolei. Na pewno jest tak, że branża, w której pracuję, branża komunikacyjna czy reklamowa, to jest branża, gdzie rzeczywiście bardzo ważne jest to, jak postrzegane są twoje prace. I rzeczywiście jest tak, że klienci, szukając agencji, przede wszystkim patrzą na to, co dana agencja czy nawet dany zespół zrobił. Więc w tym sensie masz rację, że może być taka odroczona nagroda, jak na przykład więcej zleceń, czy co częściej się zdarza z naszej bra-, w naszej branży, więcej zaproszeń do przetargów, bo dosyć rzadko jest tak, że klient przychodzi po prostu i mówi: stary, zrobisz takie świetne rzeczy, zrób dla mnie też coś takiego.
Mhm.
To się czasami zdarza, ale najczęściej są to dosyć złożone, długotrwałe i, i profesjonalnie organizowane konkursy, czyli takie przetargi, w których startuje kilka agencji.
Mhm.
Optymalnie, gdyby to było powiedzmy no nie więcej niż trzy cztery agencje, jeżeli to jest więcej, to to już się robi wtedy trochę takie powiedzmy, powiedzmy targowisko próżności, wiesz, bo to bardzo wtedy dużo, y, dużo osób, ale zwykle jest tak, że klient zaprasza powiedzmy trzy cztery agencje, wszyscy agenc-, wszystkie agencje dostają ten sam brief, tak jak my to nazywamy, czyli to sam opis zadania.
Mhm.
I mają, powiedzmy, nie wiem, trzy tygodnie czy cztery tygodnie na to, żeby rozgryźć problem, który klient stawia w takim zapytaniu czy w takim zadaniu, żeby znaleźć najbardziej interesującą odpowiedź, właśnie taką strategiczną, a potem dział kreacji, żeby przygotowuje jedną lub kilka różnych koncepcji, które, które mają odpowiedzieć na to zapytanie. I rzeczywiście tak jest, że jeżeli nasze prace są bardzo nagradzane w konkursie, konkursach różnych, to możemy liczyć na to, że, że dostaniemy więcej tego rodzaju zaproszeń. Jeżeli chodzi, jeżeli pytasz się mnie o to, czy ja patrzę na tę pracę i patrzę na to jako, jak rozumiem, źródło potencjalnie osób, z którymi chciałabym pracować, to być może w pewnym sensie tak. Nie, wiesz, no nie robię sobie notatek z boku.
Mhm.
Też jest tak, pamiętajmy o tym, że w trakcie trwania tego procesu, kiedy, kiedy, to, kiedy jesteśmy w jury, te prace są wtedy anonimowe, tak? My oglądamy pewne prace, pewne rzeczy możemy zidentyfikować z czymś, co znamy, ale co do zasady to nie jest napisane, że to nie jest powiedziane, to jest ta, to jest reklama od agencji X, a to jest reklama od agencji Y. My oceniamy sam case, czyli opis tego zadania, często to jest taki opis tej kampanii, często to jest taki filmik, montaż z rzeczy, które zostały zrobione, albo przykłady różnych prac kreatywnych, czy to plakatów, które widzimy na ulicy, czy, czy, czy reklam, które widzimy w internecie, czy w telewizji, czy w ogóle różnych rzeczy.
Mhm.
Zgłaszający przygotowuje dla nas taką pigułę tego, co zrobił, tak żebyśmy my siedząc jakby w naszym gronie jurorskim mogli sobie to obejrzeć i najpierw indywidualnie, a potem w, w, tak jakby w grupowej dyskusji tę pracę ocenić.
A ty sama bądź jakaś agencja, z którą współpracowałaś, brały udział właśnie w jakimś konkursie K T R?
Tak, większość dużych i średnich agencji na rynku bierze udział w różnych w tych konkursach. Tych konkursów nie ma aż tak dużo. Niektóre z nich ewoluują, powiedziałabym, z czasem, ale w tej chwili takie, takie trzy, trzy główne konkursy dotyczące stricte branży jakby reklamowej, bo obok nas jest też branża bardziej P R-owa, czy bardziej eventowa, czy i tak dalej, i tak dalej. I te, które są jakby pod egidą S A R-u organizowane, to jest, to jest, to są, to jest konkurs z jednej strony właśnie E F I, K T R i Innovation. I E F I, i każdy z tych konkursów trochę jakby inaczej, inną część rzeczywistości oceniamy. Konkurs E F I, można powiedzieć, ocenia to, co już było, czyli patrzymy w konkursie E F I na kampanię z poprzedniego roku, czyli w tej chwili oceniamy kampanię z roku dwa tysiące dwudziestego i w E F I oceniamy ich efektywność. Efektywność biznesową albo efektywność dla marki, ale w tym konkur-, w konkursie E F I mniej istotne jest dla nas, czy to jest jakby jakieś przełomowe kreatywnie, a bardziej istotne jest dla nas to, jaki to przyniosło biznesowy efekt. Są czasami kampanie, które nie wybijają się może kreatywnie, ale są tak sprytnie zrobione, tak mądre, że bardzo dobrze działają. I takich kampanii szukamy w konkursie E F I. Potem jest konkurs K T R i tak jak już mówiłam, święto kreatywności. Tutaj szukamy przełomowych pomysłów, takich, które wpłynęły na konsumentów, takie, które zostały nam gdzieś w głowie. Ale jest jeszcze trzeci konkurs, Innovation, gdzie z kolei oceniamy pomysły, które w jakimś sensie są nowatorskie. I ta innowacja, powiedziałabym, może być w bardzo różnym miejscu. To może być wykorzystanie nietypowego kanału komunikacji albo jakiś interesujący pomysł, który ma jakiś związek z technologią i tak dalej. To są takie trzy konkursy, które, które są współ, które są jakby organizowane przez S A R, przez różne jakby organizacje w ramach S A R i ym, myślę, że większość agencji po prostu patrząc na swoje prace zastanawia się, która z tych prac byłaby interesującym case'em do konkursu E F I, która, która z kolei mogłaby być, mogłaby znaleźć uznanie jurorów w, w, w konkursie K T R, a, a, a czy zrobiliśmy w zeszłym roku coś takiego, co, co, co mogłoby rzeczywiście zabłysnąć, powiedziałabym, w Innovation. W niektórych z tych konkursów, szczególnie to jest przy E F I, często są to zgłoszenia wspólnie z klientami, czyli to nie jest sama agencja reklamowa, dlatego że żeby pomyśleć o efekcie, to ten efekt przede wszystkim ten efekt musi, o nim musi yy, powiedzieć klient, tak? Czyli firma, dla której to robimy. To, to oni w swoim biznesie widzą, yy, widzą jakąś zmianę, więc na przykład w konkursie E F I prawie zawsze to są wspólne zgłoszenia agencji i klienta, a czasami wspólne agencji, klienta i domu mediowego, czyli firmy takiej, która zajmuje się planowaniem i zakupem takiej przestrzeni w mediach. Przepraszam, że tak długo, ale tak trochę próbuję zorganizować w głowach naszych słuchaczy ten, ten świat.
Mhm. Jasne. I właśnie tak jak już wspominaliśmy, to jest twój pierwszy raz jako przewodnicząca kategorii w K T R, właściwie nowo powstałej kategorii. Czego się spodziewasz po tej tegorocznej edycji? Jakie masz oczekiwania?
Po pierwsze muszę powiedzieć, że jestem bardzo podekscytowana, bo rzeczywiście to jest pierwszy raz i jestem w ogóle, pierwszy raz będę jurorem w ogóle w konkursie K T R. Więc byłam wielokrotnie jurorem w konkursie E F I i jestem też w tym roku, natomiast nigdy nie zostałam zaproszona do K T R. K T R dotąd rzeczywiście przede wszystkim zapraszał do grona jurorów i słusznie właśnie tych twórców.
A to jest ten moment, kiedy, kiedy K T R otwiera się też przez tą kategorię Creative Strategy na te osoby, które tworzą bardziej właśnie strategie reklamowe niż same, niż same pomysły już potem kreatywne. Także muszę powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo tutaj podekscytowana. Wiem, że mam bardzo mocny skład, bardzo mocną grupę moich kolegów i koleżanek, z którymi będziemy nad tym pracować. Myślę, że to, więc to, czego się spodziewam, myślę, że spodziewam się bardzo burzliwych dyskusji, bo nie mamy punktu odniesienia w poprzednich edycjach tego konkursu. Będziemy pierwszy raz oceniać pracę w tej kategorii. W związku z tym trochę od naszej pracy zależy to, jak my ustawimy, powiedziałabym, ten taki, tę poprzeczkę.
Mhm.
Więc jestem, jestem tym bardziej zadowolona, że, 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 że w takim składzie będziemy to robić, że mam taką nadzieję, że uda nam się dla kategorii Creative Strategy stworzyć, przepraszam, że użyję tu angielskiego słowa, benchmark, czyli taki punkt wyjścia, punkt odniesienia, może tak byśmy to nazwali, który będzie też służył w kolejnych edycjach.
Mhm.
Nie mamy doświadczeń, do których moglibyśmy się porównać. Będziemy to robić po prostu pierwszy raz.
No faktycznie będziesz pionierką tutaj tej kategorii faktycznie w swojej pracy.
Będziemy całą grupą pionierami.
No tak, tak.
Ja tylko, ja jestem tutaj tylko przewodniczącą grupy, ale, ale naprawdę to będzie nasza praca wspólna.
To może już tak na sam koniec powiedz, kiedy mniej więcej możemy się spodziewać właśnie finału wyniku tego konkursu K T R.
Nie mam w głowie tych dat konkretnych, ale oceniać pracę będziemy w październiku. To jest taka ocena dwuetapowa. My najpierw każdy z nas ocena, ocenia pracę indywidualnie i nadaje im, nadaje im swoją ocenę na skali, a potem te prace, które, powiedziałam, znajdą się na takiej krótkiej liście, czyli te prace, które wszyscy uznamy, że są warte dyskusji, czy też warte są, są nasz, naszego, naszej uwagi. Spotykamy się pod koniec października na obrady jury, ale to nie jest koniec, dlatego że po tych obradach w naszej grupie Creative Strategy, potem w listopadzie będziemy dalej po prostu pracować nad tym, nad tymi, jakie nagrody, które prace powinny dostać. Także te prace będą trwały mniej więcej do, do końca roku. Ale przepraszam, bo tych późniejszych dat już nie pamiętam tak z głowy.
To ja ci bardzo dziękuję, Anno, za to, że nam przybliżyłaś tutaj właśnie, na czym polega twoja praca w K T R i czego będziemy się mogli mniej więcej spodziewać, czego oczekiwać też. Życzę ci faktycznie bardzo burzliwych dyskusji, <laughs> jeśli razem z pozostałymi członkami jury.
Bardzo dziękuję, ale życz mi też takiego po prostu dobrego klarowności osądu, bo same burzliwe dyskusje są drogą do celu, ale celem jest, żeby rzeczywiście wybrać najlepsze prace i właściwie je docenić.
Mam nadzieję, że te...
Ja też bardzo dziękuję.
Ja nazywam się Damian Jemioło, ze mną była Anna Koszur, a was wszystkich zapraszam na NowyMarketing. Trzymajcie się i cześć.
Dziękuję.